Cześć kochani, czarna czapka czy kolorowa? <laughs> Ta czapka zrobiona jest z włóczki Cuzco, waży 150 gramów, więc użyłam 3 motki w kolorze czarnym. Jest mega ciepła, czyli nie dla mnie, bo mi jest ciągle gorąco. <laughs> A teraz sobie, słuchajcie, pomiksujemy różne niteczki. Ona jest zrobiona prawie tak samo jak ta żółta czapka, którą Wam pokazywałam. To co? Lecimy na miksy? Zobaczcie, ta włóczka Cuzco ma tyle wersji kolorystycznych. Można oczywiście zrobić z jednego koloru. Ja już robiłam żółtą, którą widzieliście. Zmiksowałam te kolory 611 i 219 i jeszcze dodałam Samantę. Ale ta włóczka ma troszeczkę włoska, bo ma troszkę alpaki, baby alpaki 27%, więc jak chcecie, dodajcie, jak nie chcecie, to nie. Ja tutaj przygotowałam tylko Cuzco. I tak się zastanawiałam na przykładzie tego próbnika, co tu pomieszać. Dwa te kolory 3, 3, 4, 980, 334, 982. Dlaczego ja to, słuchajcie, mieszam te kolory? No po prostu, no wiadomo, jak wezmę sobie, zrobię różową, no to wiadomo, jak ona będzie wyglądała, tak? A jak sobie pomieszam te dwa kolory, to może być to świetny efekt. Tę czarną czapkę, słuchajcie, zrobiłam na okrągło na drutach numer 7. Nabrałam 57 oczek, jedno na początku rzędu ulega redukcji i zostaje 56. I musimy mieć liczbę po prostu podzielną przez 4, tak, żeby to ładnie nam wyszedł ten ściągacz 2 na 2, tak? Przygotowałam sobie jeszcze różne inne opcje kolorystyczne. To mnie intryguje, 583 i 535. To jest 583. A 535 to jest taki kolor, no bardzo zbliżony, ale to jest taki krwisty czerwony, a to jest bordowy. Ten bordowy fajnie może być w połączeniu z tym. To jest taki fiolet, jaki to jest numer, poczekajcie, bo nie widzę. To jest numer 94. Dwa kolory jeansowe, tak? Ten ciemniejszy to jest numer 98, a jaśniejszy, nie, ten jest numer 98, a ten jest numer 99. Też fajnie mogą wyglądać w melanżu, tak? Teraz na przykład, to jest też taki fajny, taki buraczkowy kolor. To jest numer 670. Zobaczcie, 670 można połączyć z tym 535, albo można połączyć z bordowym 583.
Tutaj jest jeszcze taki, jak ktoś lubi, taki stonowany pomarańcz, to jest numer 11. Też można go połączyć z bordowym 583. Fajnie może wyglądać taki melanżyk, tak? Albo na przykład ten pomarańcz 11 można połączyć z tym pomarańczem. To jest z kolei numer 101. Co ja tu jeszcze wzięłam? Aha, bo jeszcze oczywiście, aha, ta fuksja, to już o fuksji mówiłam, ale to może być fajnie w połączeniu ten 900, jaki to ma numer? 982. Fajnie może wyglądać w połączeniu z tym 94. Albo z czerwonym, tak? Z tym 670, albo z czerwonym tym 580, nie, to jest czerwony 535. Oczywiście czarny, no to już mamy tą czapeczkę czarną i tu jeszcze wzięłam, słuchajcie, różne szarości, tak? Są trzy. To jest 95, 89 i 96. Myślę sobie, że można po prostu połączyć też nawet te trzy, tak? Wziąć każdą nitkę z jednego motka i to akurat nam powstanie... Nie, ale cztery nitki nam są potrzebne. Ja Wam pokażę w tutorialu, jak skąd wziąć te cztery nitki, skoro motki mamy cztery, trzy, tak? Bo to z trzech motków ta czapeczka wychodzi. Ale wszystko Wam powiem wkrótce. No dobra, na pierwszy rzut idzie ta.